Dzień dobry, dzisiaj wracamy do Waszych przepisów, które kiedyś mi przesłaliście w tych dwóch pierwszych tygodniach naszej szkolnej kwarantanny. Wybrałam jeden z przepisów, to jest akurat przepis Julii. Dzisiaj będziemy robić ogórki. Robienie ogórków jest to takie podsumowanie naszych spotkań związanych z wodą, ze stężeniami. I dzisiaj będziemy robić ogórki. Dostałam u Was mnóstwo przepisów. Miałam nadzieję, że razem wspólnie je zrobimy, ale niestety się nie udało, więc dzisiaj robię je sama. Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam jeden słoik, mam trochę ogórków. Dla Was jest takie zadanie dla chętnych. Możecie poobliczać. W tych każdy przesłał wtedy po 3 różne przepisy. Możecie obliczyć, jakie jest stężenie procentowe tych roztworów, które przesyłaliście. To jest jedno zadanie. Odpowiedzi na maila możecie mi wysłać. Natomiast drugie zadanie to będzie zadanie, w którym sami zrobicie takie ogórki. Możecie zrobić mi zdjęcie i wysłać i pokazać, jak wyszły te słoiki. Dobra. Przepis był taki, ja tu mam napisane, że na 1 litr wody trzeba było użyć jedną kopiastą łyżkę soli. No i będziemy dzisiaj się posługiwać właśnie takimi wagami soli, łyżka, łyżeczka. Odmierzać będę tym, co mam w domu. Więc na początek mam ogórki, umyłam te ogórki. Włożę je do słoika. Zmieszczą się wszystkie, bo są nieduże. Do tego w przepisie było, żeby dodać czosnek, więc daję ząbek czosnku. Ponieważ muszę dobrać ilość soli na ilość wody, więc najpierw sobie sprawdzę, po prostu wleję tutaj zwyczajnie wody, że tak do zakrycia i zobaczę, powinno być więcej pewnie tych ogórków, ale nie mam. I zobaczę, ile tutaj wody wchodzi, więc zaleję. Musimy wziąć pod uwagę ilość wody, nie ilość całego słoika, tak? Bo jeszcze tutaj wchodzą, są ogórki. Ja mam taki kubek z Decathlonu. W środku jest miarka, więc po prostu sobie zmierzę. Obok mam wrzącą wodę. No i super, idealnie mam 200 ml. Nie bardzo jest jak to pokazać, ale w środku właśnie jest taka miarka, może korzystacie z takich kubków. Odleję to, bo będę potrzebować gorącej wody. Wiem już, ile tutaj potrzebuję wody. A w przepisie jeszcze Julii było, że trzeba dodać koper. Nie mam kopru, mam kumin. 3 takie małe ziarenka dam dla smaku. Jest intensywny, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. I teraz przechodzimy do obliczeń. Przechodzimy do obliczeń. W przepisie było tak. 1, nie wiem czy widać, widać litr. Na 1 litr wody jedna łyżka soli.
No dobra, 1 litr wody, a ja mam mieć 200 ml. Teraz tak, policzymy sobie. 1 litr to jest 1000 ml. I skoro na 1000 ml ja potrzebuję jedną łyżkę, a w zasadzie łyżka mi nic nie powie, więc przeliczymy sobie to na gramy. Ja sprawdziłam, że jedna łyżka ma około 20 gramów, różnie podają, ale powiedzmy, że to jest 20 gramów soli. No dobra, ja mam mieć 200 ml. 200 ml i to jest mój X. Czyli to razy to przez to, tak? 200 razy 20 przez 1000. Wszystko mi się poskładzało. 2 razy 2, 4. 4 gramy soli. 4 gramy soli. To będę odważać łyżeczką. Znów internet mi więcej podaje, że łyżeczka soli, tak, soli, bo różna masa jest różnych substancji, to około 6 gramów, więc ja wezmę po prostu niecałą łyżeczkę tej soli. No i teraz właśnie, teraz tej wrzącej wody tutaj naleję 200 ml. I do tego dam niecałą łyżkę soli. Ok, przelewam, postawię na talerzyku, przeleję do słoika, zalewam te ogórki. Zalewam je wrzątkiem, zakręcam. Te ogórki powinny znaleźć się pod wodą. I teraz powinny trafić w jakieś pewnie ciemne miejsce, do jakiejś piwnicy. Zobaczymy, czy cokolwiek z nich wyjdzie. Sama jestem ciekawa. Nigdy nie robiłam kiszonych ogórków, robiłam ogórki konserwowe, kiszonych nie. Więc zobaczymy, jak ten przepis Julii, czy jest dobry. No właśnie, z moimi modyfikacjami. Do zobaczenia, tyle na dzisiaj.